Znajdujemy się teraz na drodze, którą myślę, że znają okoliczni mieszkańcy, to znaczy Demptowa, możliwe Leszczynek, także Witomino, ponieważ z Witomina też możemy tutaj dojść, tudzież dojechać rowerem. Natomiast ta droga, myślę, że wcale nie jest znana pozostałym mieszkańcom Gdyni. Jest to dość ciekawa część gdyńskich lasów, głównie ze względu na znajdujący się tu wiadukt należący do części trasy estakady Kwiatkowskiego. W najwyższym miejscu wiadukt ma wysokość 30 metrów, czyli tyle co dziesięciopiętrowy wieżowiec mieszkalny. Trochę wyżej znajduje się równoległa droga, też bardzo fajna do spacerów, jazdy na rowerze. Tą drogą dojedziemy do kładki, która przecina estakadę Kwiatkowskiego.